Hej, ziomeczki, witajcie! Czy już się kręci? Hej, ziomeczki, witajcie w odcinku po już świętach. Co będę wam dzisiaj pokazywał? Będzie może mecz. To nie mogę obiecywać. Dzisiaj na moim kanale będzie mecz, ale nie będę tego obiecywać, ale pokażę wam piłkę, którą dostałem na święta, która jest właśnie z... Teraz wam pokazuję. Jak widzicie z poznacku, jak ktoś zna, to jest Euro 2016. No szybko wam ją pokażę. Powiem, jak się dobrze nią gra. Bardzo dobrze się nią gra. Jak ćwiczyłem sobie w domu, to było bardzo... No powiem wam, że tu są fajne znaczki nawet. Jak wiecie, Adidas. To nie mogę tego zabraknąć. Tu mamy Mat Bar Replica Top. Chyba oryginalna. Nie wiem, to chyba nie jest oryginalna, co mi się wydaje. B U. No, bardzo fajnie to wygląda. A więc ja się już z wami żegnam. To jest bardzo krótki filmik. No nie powiem. Bardzo, bardzo krótki filmik. Ale dobra, pokażę wam jeszcze coś. Jak widzicie, to jest Adidas. No ja się spodziewałem, że to będzie jakaś inna. Jak ten, nie wiem jaka, ale bardzo mi się podoba, że to jest Adidas, bo Adidas to jest właśnie moje ulubione. No ale co mam do powiedzenia? Już się z wami żegnam, pa i cześć!